Tym razem odwiedzamy hodowlę bydła mięsnego, gdzie utrzymywane są dwie rasy, Hereford i Limousin. Gospodarzy tutaj pani Agnieszka Zobek i jej ojciec Jan Zobek. Prowadzą dwa gospodarstwa, ale pracują razem. Wchodzimy do obory, oprowadzi nas tutaj właścicielka pani Agnieszka Zobek. Co tutaj jest?
Tutaj mamy jałowicę w wieku około czternastu do piętnastu miesięcy.
Zostałem do hodowli czy na sprzedaż?
Częściowo do hodowli, częściowo na sprzedaż. Mamy tutaj krzyżowi-, krzy-, krzyżówki i mieszańce rasy Hereforda i Limousin. Także one prawdopodobnie będą na opas lub jeżeli będzie chętna osoba dalej do hodowli, to też będą sprzedane. A Herefordy wybiórczo zostaną na, na remont stada.
Co tutaj mamy?
Tutaj mamy jałowice powyżej dwóch lat, rasy Hereford i Limousin. Są one zacielone takimi topowymi buhajami. E, Limousin jest zacielone buhajem, e, o nazwie Owlet i Princer, a Herefordy są zacielone, e, buhajem Madrid. Trzy są z nasieniem seksowanym, także będziemy mieli sto procent pewności, że będą to jałowice. No może nie sto procent, ale dziewięćdziesiąt procent. <laughs> Czekamy na potwierdzenie cielności i dopiero po tym czasie, e, będą wypuszczone do krów.
Co tu mamy?
Tutaj mamy też jałowice rasy, rasy Limousin i Hereford. E, te wszystkie Herefordki zostaną dalej do hodowli. Już są tak, e, wysegregowane, że, że te zostają. Mamy tutaj cztery jałowice, które były także na wystawie w Książu. Jest to jałowica K siedemdziesiąt dwa, która się tam zbliża, e, osiemdziesiąt pięć, która stoi tam. Tam jest czempionka wystawy mojej hodowli o imieniu Czesia.
Ale ona jest z Książa z wystawy czy z Wrocławia?
Z Wrocławia, nie z Książa.
Z Wrocławia, z Wrocławia.
<laughs>
Wczoraj się wycieliła rano.
Dołączył do nas ojciec pani Agnieszki, pan Jan Zobek. Pokaże nam najnowszych członków stada. Czyli to są bliźniaki i ona się wczoraj wycieliła.
Tak, to są dwa byczki.
To młoda krówka, nie?
Tak, tak, tak. No bez problemu, sama, sama, sama się wycieliła. To jest prawdopodobnie sześcioletnia krowa.
Dzisiaj my rano przyszli, to wie pan, praktycznie do siebie tak.
Cały czas je tulą ze sobą.
No patrz pan, już idzie jeden za drugim.
Dobrze przestanie tam, nie?
I to są jałóweczki czy byki, czy
Byczki, dwa byczki.
Dwa byczki.
byczki? No to okej. U ras mięsnych bydła częstotliwość występowania ciąż bliźniaczych nie przekracza jednego procenta w populacji.
W sumie nie, teraz nie preferujemy sprzedaży, teraz zawsze nie preferowali sprzedaży byczków na rozpłodniki, także one będą na opas prawdopodobnie.
To jest stado i za chwilę będziemy je wypędzać na pastwisko. Te, ten to jest ten z zeszłego roku, czy jakiś nowy?
Tak, to jest ten sam billboard się nazywa.
Pan Jan otwiera bramę i stado rusza na pastwisko. Pani Agnieszka hoduje herefordy, skupia swoją uwagę na hodowli zarodowej. Tu się ściwią, bo sznurek jest, nie mogą przejść. A ojciec hodowczyni ma herefordy, jak i limuzę. Hoduje zarówno zwierzęta zarodowe, jak i produkuje typowe opasy. Bydło mięsne hodowane jest tutaj od dwudziestu sześciu lat. Pierwsze były herefordy, a kilka lat później dołączyły do nich limuzę. Obecnie jest po pięćdziesiąt sztuk matek każdej z tych ras. Nadchodzi buhaj billboard. W gospodarstwie uprawiany jest rzepak i kukurydza na ziarno i kiszonkę dla bydła. Ponadto siany jest tutaj jęczmień ozimy, pszenica ozima i pszenżyto ozime. Część tego zboża jest śrutowana i gnieciona, służy do skarmienia bydła. Reszta jest sprzedawana do skupu. Zwierzęta już są na zielonych łąkach. Krowy ruszają w róg zagrody, gdzie ich zdaniem trawa jest najsmaczniejsza. Bydło w tym gospodarstwie lubi racicami grzebać w glebie, co powoduje unoszenie się tumanów kurzu. Z tych ich piaskowych kąpieli w ziemi powstają znacznych rozmiarów dziury. Ile teraz macie krów w stadzie?
Samych krów matek jest stówka.
Dwóch ras po pięćdziesiąt? Czy...
No mniej więcej. Znaczy Hereford teraz z przewagą.
A jest zapotrzebowanie na taką wołowinę z Hereforda?
Myślę, że teraz coraz więcej. Zgłaszają się do nas także hodowle, które głównie no, mają tam samego H F-a albo inne krowy mleczne i teraz są bardzo często właśnie krzyżować z Herefordem, aby zwiększyć przyrosty.
Powiedz mi, czym się różni wołowina Hereforda od limuzę?
Przede wszystkim większą zawartością tłuszczu. Ma tłuszcz śródmięsny, tak zwaną marmurkowatość, dość wysoką, tak samo jak Angus albo inne rasy takie typowo bardziej prymitywne, ekstensywne. Limuzyn ma bardziej taką może wołowinę kulinarną, trochę, twar-, trochę twardszą, ale to są różne szkoły, różni zwolennicy i potrzeb-, zapotrzebowanie na tą rasę albo na tamtą rasę, także Mi osobiście bardziej smakuje może rasa Hereford, jest bardziej taka, bardziej delikatniejsza. Wiadomo, że tłuszcz jest nośnikiem smaku, także jest ona bardziej taka, taka wilgotniejsza. Śliczne są, nie? Takie prosiaczki <laughs> z różowymi noskami.
A, jedna krowa w stadzie to jest angus czerwony.
Tak, jest to taka krowa z przypadku trochę, może taki eksperyment, żeby zobaczyć, jak ona się bardziej, czy się dużo bardziej różni e, w, niż Hereford.
Taka sportowa bardziej, nie?
Tak, tak, tak. No były takie trzy krówki, ale została tylko ta. Taka jest najbardziej wdzięczna.
A tu mamy waszego buchaja, jak on się nazywa?
Billboard.
Billboard, czyli to jest ten sam.
Tak, tak, tak.
Sprawdza się.
Dokładnie.
Ile on już jest u was?
Cztery lata.
Zostanie jeszcze, czy już to jest koniec?
Nie, prawdopodobnie do tej, do tej kadencji, do końca tego roku i, i będzie zmiana.
Bo już córki jego chyba wchodzą, co?
Także, także, także buhaj będzie na sprzedaż do dalszej hodowli. Jest, mówię, bardzo, bardzo fajny genetycznie, także, także myślę, że się jeszcze u kogoś sprawdzi.
A skąd on jest? Skąd go macie?
Z okolic Częstochowy. Jest bardzo spokojnie. Ogólnie chyba nie mieliśmy takiej ani razu takiej sytuacji, gdzie buhaj w stadzie, tym bardziej Hereford, był agresywny. Zazwyczaj są takie dość potulne te buhajki, więc sprzedajemy też ich sporo.
A mogą razem chodzić z buchajem yy, limuzem?
On chodzi, on chodzi cały czas z tym drugim buhajem, nie ma problemów. My raz mieliśmy taką sytuację, gdzie naprawdę faktycznie była wojna, ale to z innym buhajem, który tak samo był nieustępliwy. No Billboard na ten moment w sumie jest szefem stada i on trzyma jakby wszystko w ryzach. Ten drugi o ksywce chomik trochę, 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 trochę mniej. Ale myślę, że się dogadują w jakiś tam sposób. Ta krowa, która przed nami idzie, to jest czempionka z Książa z dziewiętnastego roku o imieniu Czaria.
Ona wtedy była jałówką?
Tak, tak, to była ją.
Teraz chyba już jest po wycieleniu, nie?
Tak, to już po drugim.
Pan Jan Zobek w ogólnopolskim konkursie producentów bydła mięsnego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dostał wyróżnienie w kategorii hodowca bydła mięsnego. W całej Polsce zostały wyróżnione tylko trzy gospodarstwa. Tak jak na to bydło, to bardzo spokojne są dzisiaj.
Mhm. Ja myślę, że ogólnie krowy na wypasie są dość, dość spokojne. Nikt im tam nie, nie wchodzi za bardzo w życie. Mogą sobie robić to, co chce, wykazywać swoje zachowania, takie naturalne. Tutaj mamy dwa mieszańce e, rasowe, limuzę plus Hereford. Różnią się przede wszystkim maścią. E, Umaszczenie takie, takiego cielaka jest e, takie dość chaotyczne i może naprawdę mieć różne, różne ozdoby i na pysku, i na nóżkach. Także jest to trochę takie nieprzewidywalne. A Hereford?
A powiedz mi, czy lepiej się opasają takie mieszańce z czystych ras?
Tak, tak, przede wszystkim tak. No, widzimy dużą różnicę między Herefordem i Limuzynem, ale zaraz zaprezentujemy na kojcach przy większych buchajach, można zobaczyć różnicę.
Wybujałeś.
E, limuzyn wypalone ma rogi, tak?
Tak, tak, no to większe.
Spokojniejsze?
To znaczy nie, że spokojniejsze. W sensie dla nas jest to bezpieczniejsze. Może spotykam się z, taką, z takim odbiorem, że większość osób, które hoduje limuzę, preferuje właśnie faktycznie te rogi, żeby, żeby w obejściu e, można gdzieś tam sznurek założyć, żeby co, tą krowę złapać jakoś.
Tak?
No.
Ja myślałem, że wolą bez rogów, bo są spokojniejsze.
No właśnie w większości, jak na przykład tak samo przy buhajach, e, widzę, że jeżeli mam na, na stanie na przykład pięć buhajów takich, pięć buhajów takich, w większości wybiera te rożne. No my osobiście wolimy bezrożne, tylko staramy się dekornizować. Taka krowa, która jest zacielona powyżej drugiego roku życia, dużo bardziej się rozbuduje w przyszłości i będzie miała zdecydowanie łatwiejsze porody. Na przykład jak ta krowa, którą teraz oglądamy, ma zdecydowanie bardziej rozbudowany zad, jest dłuższa i nie ma ani, nie było z nią ani razu problemu, żeby, żeby się wycieliła z pomocą. Mówię, zawsze się cieliła sama i, i nie było z nią żadnego problemu.
A i mamy matkę karmiącą. Przenosimy się z powrotem do obór. Teraz pani Agnieszka opowie nam o buhajkach. Jesteśmy w oborze buhajków, tak?
Yy, tak, dokładnie.
To są jakieś młodsze buhajki, tam, aha, z wiekiem są starsze, są podzielone kojcami.
Tak, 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 dokładnie, dokładnie.
To tu mamy mieszańce i...
Tak, i czysto rasowe.
Tak, bo widzę, że limuzyn też jest na pewno.
Tak. I to są najmniejsze w sumie. Te cielaki zostały oddzielone od matek z półtora miesiąca temu, także w takiej wadze odstawiamy dopiero cielaki od matek.
Tu mamy chyba starsze trochę.
Tak, delikatnie starsze, może z trzy cztery miesiące były temu odstawione.
I one zostają do opasu, do dwóch lat? Nie wiem, w jakim wieku?
W zależności, tak, bo później będziemy segregować na czystego Hereforda, którego będziemy sprzedawać dalej na rozpłodniki, na limuzynę tak samo i później opasy osobno.
Od wagi.
Mieszańce będą opasami.
A tutaj, Agnieszka, mamy najstarsze, tak?
Tak, tu mamy najstarsze, najstarsze na ten moment buhaje, bo dwuletnie niedawno już wyjechały, także te są już z automatu najstarsze. I tutaj
A powiedz mi, jak widać różnicę, gdzie można zobaczyć tą różnicę między mieszańcem a czystorasowym?
przede wszystkim myślę, że na szyi. Tutaj jeżeli możemy porównać, to wiem, że na pewno ten i ten buhaj są w tym samym wieku i możemy zdecydowanie zobaczyć, jak, jak bardzo się różnią. Szyja, budowa w ogóle całego buhaja, przód jest zdecydowanie bardziej mocniejszy, zad tak samo. Głowa mi się wydaje, że jest porównywalna z Herefordem, także chyba tu się nic w tej kwestii nie zmienia, ale sam buhaj w sobie jest dużo bardziej nabity i bardziej, bardziej, bardziej rozwinięty.
Tej hodowli.
To jest czempion wasz.
Tak, to jest Elbaner, champion.
Co co, na sprzedaż pewnie?
Tak, no myślę, że, że oddamy go do dobrego domu. Także tak, czysty Hereford.
To jest czysty Hereford, tak?
A tu jest kolejny kolega z wystawy. El Toro się nazywa. Także będzie do sprzedaży, tak jak tak tutaj niektóre inne limuzyny i herefordy z tego kojca.
I u tych jałówek mamy Buhaja Limuzę, on się nazywa?
Chomik, roboczo chomik. Jest to Celton, ale został u nas nazwany chomikiem.
A ja go wczoraj, w zeszłym roku widziałem?
Prawdopodobnie tak.
On chyba nas wtedy krył coś.
Chyba tak, chyba tak. Mówię, on się z billboardem bardzo dobrze dogadują. Na początku były, były zamieszki, ale potem po dwóch miesiącach może im trochę minęło i teraz się dogadują chłopaki.
A i on ma praktycznie same limuzę czysto rasowe.
Tak, tak, w większości tak.
Co tu mamy?
Tutaj mamy e, krowy, które się wycieliły niedawno. O, i tu mamy cielaki spacerowicze, które odwiedzają właśnie konie w tym momencie. <laughs> A to są krowy ogólnie, które się niedawno wycieliły, które teraz przeszły ten e, jakby pakiet szczepień, który mamy na pierwszy tydzień zaplanowane, co mówiłam w ostatnim filmiku, i teraz e, sobie są z krówkami na osobnym wybiegu, żeby je mieć na, na, na podglądzie.
Która najstarsza ta?
Tak, to jest najstarsza krowa Holenderka na ten moment. E, Holenderka ze względu na to, że została sprowadzona z Holandii, jako też jedna z pierwszych, jako jedna z pierwszych krów. Tu jest trzydniowy cielaczek rasy limuzyn.
Na dzisiaj to wszystko. Już z panią Agnieszką planuję następny odcinek. Pozdrawiamy.